W dniu 21 lutego 2022 roku na zaproszenie pani poseł Violetty Porowskiej oraz dyrektora Opolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Łosiowie Mariusza Litwinowicza mieliśmy okazję gościć wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi panią Annę Gembicką. Pani wiceminister w murach pałacu zarządzanego przez OODR miała okazję spotkać się z dyrektorami jednostek rolniczych w województwie oraz przedstawicielkami kół gospodyń wiejskich i przedstawicielami Ochotniczej Straży Pożarnej. Podczas spotkania z środowiskiem rolniczym województwa pani wiceminister podkreśliła rolę, zasługi i zaangażowanie kół gospodyń wiejskich w społeczności wiejskie oraz wskazała drogę do dalszego rozwoju i osiągnięcia zamierzonych celów. Po spotkaniu z przedstawicielami środowiska wiejskiego pani wiceminister spotkała się również z dyrektorami jednostek rolniczych w województwie. Podczas tego spotkania omawiane były realizacje zadań poszczególnych instytucji, najważniejsze cele merytoryczne na najbliższe miesiące oraz znaczenie wprowadzenia planu strategicznego dla wspólnej polityki rolnej w nowej perspektywie finansowej.
Odwiedziłam Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Łosiowie. Doradztwo rolnicze jest dla nas, jako dla Ministerstwa Rolnictwa, niezwykle ważne, bo to doradcy są na tej pierwszej linii kontaktu z rolnikami i w związku z tymi wszystkimi wyzwaniami, które niesie za sobą wspólna polityka rolna, to na nich będzie ciążył ten ciężar, żeby przekazać te wszystkie informacje rolnikom, żeby rolników dobrze do tego przygotować. Odwiedziłam także szkołę rolniczą w Bogdańczowicach. Szkołę bardzo dobrze wyposażoną, ale też potrzebującą kolejnych inwestycji. O tym rozmawialiśmy z panem dyrektorem i mam nadzieję, że właśnie po to, żeby uczniowie jeszcze lepiej mogli się tutaj kształcić, uda nam się te inwestycje zrealizować.
Podsumowując wizytę w Łosiowie, pani wiceminister podziękowała wszystkim przybyłym gościom. Mamy nadzieję spotkać się z panią wiceminister w przyszłości podczas wydarzeń organizowanych przez Opolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego.